Cześć! Z tej strony Kasia z CentrumLekow w U K. Dzisiaj chciałabym poruszyć z Wami problem nadmiernego wypadania włosów. Ten problem dotyczy wielu kobiet, w tym również dotyczył mnie jakiś czas temu. A z czym on się wiąże? Niestety często jest to objaw wielu schorzeń. W moim przypadku była to anemia, czyli niedobór żelaza. Inne problemy, które mogą się z tym wiązać, jest to niedożywienie, używki, niedobór witamin. Dalej mogą to być wszelkiego rodzaju choroby skóry głowy, choroby tarczycy czy zaburzenia hormonalne. Okej, wiemy, że te włosy nam wypadają. Co dalej? To, co ja Wam polecam, to wykonanie okresowych badań krwi. Okresowe badania krwi pozwolą na zdiagnozowanie problemu, a w międzyczasie możemy też o ten włos dbać od zewnątrz i od wewnątrz. Od wewnątrz dbajmy o nie wszelkimi preparatami zawierającymi cynk czy witaminę B pięć. Ja ze swojej strony mogę polecić produkt Biotebal. Z zewnątrz niestety to dbanie jest trochę bardziej skomplikowane, ponieważ wygląd włosa z zewnątrz to wynik składowych kilku elementów. Pierwszy element to zadbana skóra głowy. Drugi, odpowiedni kosmetyk, a więc taki bez S L S-ów i stosowany tak, jak napisano na etykiecie. Więc szampon należy trzymać dwie trzy minuty, a nie dwie sekundy, ponieważ włos musi wchłonąć te składniki z szamponu w swoją strukturę. Kolejnym elementem jest odpowiednie zadbanie o końcówki, czyli regularne ich podcinanie oraz, co ważne i to, co lubimy bardzo robić, to zlikwidowanie obciążające, obciążających włosy produktów i też zabiegów. Zabiegów mam na myśli na przykład prostowanie włosów bądź nadmierne ich suszenie. A co jeszcze może pomóc? Oczywiście odpowiednia dieta. Drożdże, które kochała nasza babcia, czy też produkty zawierające białko, jak mięso, pistacje, sery. Naprawdę możemy o siebie zadbać i od wewnątrz, i od zewnątrz. Jeżeli macie więcej pytań, zapraszam do zostawienia komentarza pod tym filmikiem i do zobaczenia w następnym filmiku.